A zanim zagranica, Polska.
No tak, nie mamy wątpliwości, karny się należał drużynie Lens. Do jedenastki najpewniej podejdzie Olivier Monterrubio, chociażby tydzień temu wykorzystał jedenastkę.
Tak, chcemy dobrze to zobaczyć, dlatego lepiej wytrzeć
tę kamerę, ten obiektyw.
Wiemy, że będzie na długi weekend pogoda lepsza niż na poprzedni długi weekend i że temperatura osiągnie nawet 24, 5 czy 6 stopni, bo nie pamiętam końcówki. 24, 25. No to żyć nie umierać. <laughs> Majeczko, włącz mikrofon, będzie cię lepiej słychać. Tak, tak. Z zasady urządzenia elektryczne. Przepraszam państwa, że będę tutaj Mai... O, już zadziałało. Dała sobie radę sama. Nie wiedziałem w pierwszej chwili, że nie słyszą cię widzowie. Dopiero dostałem taki sygnał, więc powtórzymy w takim razie informacje pogodowe.
No to już wszystko mamy. Będzie 24, 25 stopni w weekend.
25 stopni, 5. Dobrze.
Tak, a teraz mamy...
Nazwij muzyka grającego na instrumencie.
Pianista.
Pianista, dobrze. Mamy go. To pianista. Szukamy dalej.
Gitarzysta.
Gitarzysta. Też jest.
Perkusista.
Perkusista. Po niemiecku perkusja to fajna nazwa Schlagzeug. Marcin.
Skrzypacz.
Skrzypacz. No, skrzypek bardziej niż skrzypacz. Mieliśmy skrzypka na dachu, a nie skrzypacza. <laughs> Ale dobrze.